Cześć, z tej strony Dawid Zieliński. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy trochę o profilu idealnego klienta, czyli o awatarze klienta. Jest to temat dosyć znany przez osoby, które prowadzą marketing w firmach, ale też jest to niestety temat bardzo często pomijany i lekceważony przez takie osoby. Jakbyś dzisiaj do mnie przyszedł i zapytał, słuchaj Dawid, w jaki sposób mogę zwiększyć sprzedaż, czy podwoić nawet, czy potroić taką sprzedaż u siebie w sklepie, czy w usługach, które prowadzę, to pierwszym pytaniem, które ci zadam, to spytam się, ok, a kto jest twoim klientem? I to jest szokujące, że jak na 20 osób, które na przykład by spytało, to mogę się przekonać, że jedna osoba mogłaby mniej więcej powiedzieć, kto jest ich takim idealnym klientem. Po prostu małe firmy, które nawet średnie, mikro przedsiębiorstwa, które na dzień dzisiejszy działają, próbują sprzedać wszystkim. Jest to w pewien sposób zrozumiałe, tak, bo chcemy po prostu jak najwięcej sprzedaży mieć w swoim biznesie i tak naprawdę łapiemy się każdego klienta, ale długoterminowo z tego, co zauważyłem, po gdzieś tam jak znajomi mnie pytają właśnie w jaki sposób zwiększyć sprzedaż, to powiedzenie, żeby usiedli, napisali taki profil idealnego klienta, najbardziej i najszybciej u nich zadziałał, że ta sprzedaż się u nich czasami podwoiła, a nawet i w niektórych przypadkach potroiła. A to tylko dlatego, że takie osoby, które mają średnie, mikro, małe takie przedsiębiorstwa, takie biznesy, po prostu nie mają siły też przerobowej, żeby bardzo szeroko iść komunikacją do wszystkich. No bo wyobraź sobie, jeżeli na przykład jesteś osobą, która pomaga ludziom w depresji, no i tak jeżeli idziesz komunikacją ogólną, że jesteś osobą, która pomaga w depresji, to tak naprawdę no do kogo uderzasz? Uderzasz do pracowników, uderzasz do może samotnych rodziców, uderzasz do osób, które mają swoje własne biznesy, czy uderzasz do osób, które dopiero teraz straciły pracę i tak dalej. W jaki sposób komunikujesz to? W jaki sposób graficznie przedstawiasz, żeby osobom na przykład na Facebooku, jak robisz posty, tak? Jakie wpisy blogowe zrobisz? Czy robisz ogólne wpisy blogowe o depresji? Tego jest pełno w internecie, tego się tak nie wyróżniasz nawet zbytnio, tak? Po drugie, jeżeli nawet byś chciała zrobić organicznie się wyświetlać na takie frazy jak depresja i tak dalej, no to musisz mieć olbrzymią ilość wpisów blogowych, żeby się w ogóle na takie frazy wyświetlić. Także samo to, jeżeli nie określisz profil danego klienta, powoduje, że twój marketing jest bardzo szeroki.
Długoterminowo też powoduje, że twoje koszty tego pozyskania klienta, kampanii, które przeprowadzasz, one też będą droższe i ten klient niestety też może być takim, z którym nie chcesz współpracować tak naprawdę, ale robisz to tylko dlatego, no bo chcesz mieć po prostu sprzedaż w swoim biznesie i chcesz, żeby ten biznes żył, tak? Dlatego no moim zdaniem, jeżeli nie masz na dzień dzisiejszy ustalone sobie takiego spisane na kartce papieru profil danego klienta, to po prostu to jest bardzo duży błąd i to jest taki strzał trochę w kolano, bo niby chcemy wszystkich, ale pamiętaj, że przyciągając do siebie osoby, klientów wszystkich, będziesz miał do czynienia z klientami, którymi nie chcesz współpracować, tak? A pamiętaj, że twoi klienci, no to są osoby, z którymi czasami, w zależności od tego, jak prowadzisz biznes, to więcej czasu z nimi spędzasz w ciągu dnia niż z rodziną i przyjaciółmi i bliskimi. Dlatego tak ważne jest określenie tego profilu klienta. I taki sam profil też pomoże Ci w jakiś sposób, żeby po prostu wyeliminować tych klientów, z którymi nie chcesz już współpracować. Ja nie mówię, żebyś teraz stworzył profil danego klienta i mówisz, o dobra, ja robię teraz tylko kampanię to i tak dalej. Nie, kontynuuj to, co robisz na dzień dzisiejszy, ale weź na przykład 20% budżetu marketingowego, który mam nadzieję, że masz przeznaczony, tak, że 20% budżetu marketingowego przeznacz właśnie na tego idealnego klienta. Czyli zacznij powoli zdobywać tych klientów takich, z którymi chcesz współpracować, z którymi współpraca będzie dla ciebie przyjemnością, tak? I która spowoduje, że każdego dnia jak wstaniesz z łóżka, to będziesz uradowany, uradowana, bo wiesz, że idziesz do swojego biznesu, a w biznesie spotkasz klientów, z którymi chcesz współpracujesz, pomożesz osobom, którym chcesz pomóc, tak? I to będzie dla ciebie sama przyjemność. Dlatego jeżeli chodzi o sam taki awatar, wyobraź sobie, że teraz na przykładzie tej depresji, że ty chcesz pomóc osobom, które są na etacie, które pracują co najmniej 5 lat, czyli będzie to wiek plus 30, tak? Są to osoby, które są niedawno zawarły związek małżeński, mają jedno dziecko. Także tutaj możesz bardzo łatwo sprecyzować taką osobę, czy tam nawet na Facebooku, czy jak będziesz robiła reklamy, robił reklamy. Jest to dziecinnie proste po prostu stargetować takie osoby. Bo jeżeli wiesz, że to są osoby, które mają rodziców, mają dzieci w wieku 2 lat, załóżmy, dopiero niedawno się 3 lata temu wprowadzili do mieszkania własnego i tak dalej, i tak dalej. Samo targetowanie i komunikacja zaczyna być dla ciebie bardzo prosta. W większości przypadków osoby, które nie mają profilu idealnego klienta, do końca nie wiedzą też, jaką komunikację Jak robić komunikację do danej osoby. Chcą pisać tak naprawdę o wszystkim, chcą robić wszystko. A gdy określisz ten idealnego klienta, tak naprawdę zaczynasz robić cały marketing dookoła bardzo prosty, bo nawet robiąc daną treść, ty się zastanawiasz, czy to, co ja teraz piszę, pomoże mojemu idealnemu klientowi. Czy to jest coś, co da mu wartość. Jeżeli będziesz robiła grafiki, to też wiesz, że żeby umieścić takiego pracownika, który jest na przykład zmęczony w pracy, tak, bo pracuje załóżmy to nie 8 godzin, a 10 godzin, tak, bo niedawno się wprowadził, mu się doszły jakieś kredyty hipoteczne i tak dalej. Przez co więcej pracuje, nie może na przykład teraz pracować, nie może spędzać tego czasu z rodziną tyle, ile by chciał, co powoduje u niego jakieś wyrzuty sumienia i przez to wpada w depresję i tak dalej, i tak dalej. I nawet na komunikacji, robiąc różne wpisy na Facebooku czy wpisy blogowe, możesz kierować konkretnie pod tą osobę dane wpisy. Czyli jak na przykład wyjść z depresji, pracując tam 10 godzin, 12 godzin dziennie, tak? Jak to zmienić? No, cała idea po prostu, obojętnie co będziesz tworzył, tworzyła, to zawsze sobie zadasz pytanie, czy to pomoże temu mojemu klientowi idealnemu. Jeśli nie, to nie komunikuj tego w swoim biznesie. Jeśli tak, no to komunikuj, rób wpisy, rób może jakieś webinary, rób treści, które po prostu będą pasowały do tego idealnego klienta. Wyzwania do działania też bardzo łatwo wtedy budować. Jakieś lead magnety, czyli takie rzeczy jak na przykład jakaś checklista, jakiś krótki e-book, tak? To też o wiele łatwiej sprecyzować, jeżeli wiesz, do jakiej konkretnie osoby to kierujesz. I takie kilka pytań, które może Ci pomóc stworzyć takiego idealnego klienta, bo jeśli nie masz na dzień dzisiejszy tego idealnego klienta, to dam Ci dobrą radę. Nie rób z tego jakiegoś takiego dużego zadania. Po prostu usiądź i stwórz szablon, stwórz takie pierwsze 5 pytań, 6 pytań, odpowiedz na nie, żebyś po prostu zaczęła to robić. Bo prawdopodobnie jeśli Ty zajmujesz się marketingiem w swoim biznesie, to nie raz już słyszałaś o profilu idealnego klienta czy o awatarze idealnego klienta, ale po prostu ten pomysł położyłaś na półkę. Ten już pewnie jest tam warstwa 5 cm kurzu i dalej tego nie masz zrobione. Dlatego nawet oglądając ten filmik, zatrzymaj przy każdym pytaniu i zrób notatkę krótką, napisz odpowiedź i po prostu później, jak już będziesz miała czas, będziesz miała się spotykała z klientami, będziesz miała chwilę na przemyślenia, to uzupełniaj o dalsze pytania, o dalsze jakieś, jak sobie wyobrażasz, jakby ten awatar miał wyglądać, kim ta osoba miała być. Ale po prostu zacznij, tak? Zacznij Zrób ten pierwszy krok, bo on jest najważniejszy, a później już pójdzie z górki. Ja tak naprawdę, jeżeli chodzi o moich znajomych, jak oni zaczęli i faktycznie usiedli do tego awatara i go zaczęli robić, to oni na dzień dzisiejszy nigdy nie przestają go ulepszać, tak? Bo coraz więcej informacji zdobywają z racji tego, że przyciągają takie osoby, że z racji treści, dzięki treściom i tak dalej, dzięki kampaniom, które stosują, oni przyciągają takie osoby do swojego biznesu, dzięki czemu mają więcej danych takich osób, tak? I to jest to, co też Ci polecam, żeby zacząć od czegoś i w miarę upływu czasu ten klient będzie ten idealny, będziesz go przyciągała z racji tego, że te kampanie i treści będziesz tworzyła pod niego. I takie pytania, które mogą Ci pomóc właśnie, to zacznij od podstaw, czyli jaką ma płeć, czy ma rodzinę, czy jest w związku małżeńskim, czy nie, czy ma dzieci, jeśli tak, to w jakim wieku, czym się interesuje, jakie ma hobby. Bardzo ważne pytanie jest, jakie problemy ma, tak? I w jaki sposób twój produkt, w jaki sposób twój produkt może te problemy też po prostu zniwelować, może mu pomóc w tych problemach. Kolejne rzeczy, jakie ma cele, jakie ma marzenia. Czyli te wszystkie odpowiedzi, które dasz, pozwolą ci go bardziej zrozumieć. Zapytaj siebie, jak wygląda jego taki dzień. Czy jest zabiegany, czy właśnie pracuje 8 godzin, czy pracuje nawet 12 godzin, czy wraca do domu zmęczony. Jedyne, o czym marzy, czy o czym chce, to żeby usiąść na kanapie i odpocząć po prostu, bo nie ma sił. No ale też z drugiej strony są dzieci, które czekają też, żeby przytulić, pocałować, żeby się z nimi pobawić, porozmawiać, tak? Czyli opisz tego idealnego klienta, tak jak ty go widzisz dzisiaj, a z biegiem czasu na pewno on się rozszerzy i będzie bardziej szczegółowy, tak? I też kolejnym pytaniem, jeżeli już określisz takiego awatara, to pomyśl, w jaki sposób chcesz komunikować z nim, w jaki sposób chcesz się z nim komunikować, w jaki sposób chcesz przekazywać wartość takiej osobie. Czy chcesz, żeby to były wpisy blogowe, czy chcesz, żeby to było audio, czy chcesz, żeby to były wideo. Jeżeli ty będziesz to robiła, tak? Robiła, to zrób to w takiej formie, w której tobie jest najłatwiej na dzień dzisiejszy. Czyli jeżeli czujesz się dobrze przy audio, to rób to audio na zasadzie podcastu. Jeżeli czujesz się dobrze przed kamerą, to rób to na przykład w takiej formie, jak ja teraz robię, jeżeli chodzi o wideo. Jeżeli czujesz się dobrze pisząc, to rób może wpisy blogowe. Nie masz czasu na wpisy blogowe, to zacznij od wpisów na Facebooka, ale zacznij tą komunikację typowo do tego idealnego klienta. I teraz kolejną taką Może obawą, którą często jest spotykana, jeżeli, jak już mówię o idealnym kliencie, to że te osoby boją się, no dobra, ale ja się skupię na tej osobie i wtedy te wszystkie inne osoby, które mają depresję w tym przypadku, tak, ale mają depresję, bo na przykład partner ich opuścił, no to ja ich tak naprawdę tracę. Na dzień dzisiejszy tak, będzie to w jakimś przypadku prawda, bo skupisz się na innych, chcesz się wyspecjalizować w innej niszy, ale jeżeli już się wyspecjalizujesz w tej niszy jednej konkretnej, no to możesz zacząć się powoli rozpychać łokciami na kolejne. Z racji tego, że ciebie reklama będzie taniej kosztowała przy tej specyfikacji, bo ty wiesz, będziesz kierowała na konkretną osobę reklamy, kampanię i tak dalej. No i dzięki czemu powinny się pojawić też szybciej środki pieniężne w firmie. I to możesz wykorzystać na przykład, że ty nie musisz tworzyć już wpisów blogowych sam, sama, na przykład na depresję dla ludzi, których się skończył związek partnerski i tak dalej, tylko możesz to zlecać komuś już. Możesz te środki, które do ciebie przyszły w większej ilości, reinwestować na wpisy blogowe, ale robione już przez kogoś. To ty nie musisz robić każdego wpisu, który będzie na przykład na blogu, tak? I to jest taki mały tip, który też daję zawsze, czyli zacznij wąsko i później się powolutku możesz zacząć rozpychać już łokciami. Okay? Dlatego pierwsze zadanie i ostatnie, które dzisiaj jest, to taka lista to do, to usiądź i stwórz tego pierwszego awatara. A jeśli podobał Ci się ten filmik, to wideo, to daj lajka, zasubskrybuj kanał. Jeśli masz jakieś pytania na temat idealnego klienta, jeżeli chodzi o awatara idealnego klienta, to po prostu napisz to na dole. Tak? Postaram się jak najszybciej odpowiedzieć na Twój komentarz. Także widzimy się przy kolejnym nagraniu. Cześć.